Hej, witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna, a to jest kolejny let's play, który robię. Jest to gra Scooby-Doo Pierwsze Strachy. Jest to gra typowo przeznaczona dla dzieci, dlatego mam nadzieję, że mimo że gram na ślepo, to nie będę się jakoś tu szczególnie motać i że wszystko mi się ładnie uda rozpracować. Jest to gra taka przygodowo-zręcznościowa, choć dużo jest właśnie takich zręcznościowych fragmentów. Wiem, bo przeszłam taki sam początek, żeby sobie zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, czy to się nadaje. Ponieważ jak by to powiedzieć, no zakup nowego komputera, no niestety tak się czasem zdarza, troszeczkę mi w czasie się przesunął, ale mam teraz wolną chwilę, więc chętnie coś dla was nagram. Postanowiłam, że ta gra może nie jest jakoś tam <laughs> wybitna, chociaż mówię, niewiele o niej wiem, ale myślę, że się nada. No co tu jeszcze mówić? No nic więcej nie będę mówić na sam początek, tylko widzicie, profil tu już miałam, ale go nie potrzebuję. Muszę nowy, bo tam jest na początku taki filmik, który się po prostu potem nie wyświetla. A więc teraz się na chwilę zamknę i sobie posłuchacie filmiku wprowadzającego.
Jejciu!
Wow, denerwujesz się trochę?
Wybacz, Velmo, nie jedliśmy od czasu przekąski po drugim śniadaniu.
Kudłaty, Scooby, pokochacie mnie za to. Międzynarodowy Festiwal Strawy na Zamku Kluczy.
Festiwal strawy?
Zamek? Zapowiadają się zabawne wakacje.
Och, wspaniale! Spójrzcie na ten zdumiewający krajobraz.
Będzie nawet konkurs jedzenia.
Scooby, nie czas na sen, staruszku. Musimy zacząć czyścić te półki.
Dlaczego teraz?
Żeby zrobić miejsce na nagrody, które na bank zdobędziemy.
Chętnie bym poszła, ale obiecałam kuzynce Annie, że pomogę jej wygrać szkolny konkurs talentów.
Będziemy tam, Daphne. Podobno liceum St. Louis ma największą stołówkę w stanie.
Największą? Mniam. A stołówki zawsze mają najlepszych klientów, takich jak my.
Bardzo chciałabym zobaczyć ten zamek, ale czy Anna też może na nas liczyć?
Jasne! Razem ze Scoobym zatańczymy razem z nią i na pewno zajmie pierwsze miejsce. A potem zajmiemy się jedzeniem i też zdobędziemy nagrodę. Tak.
Okej, tu jak mogliście sobie zobaczyć taki filmik, to jest tam przynajmniej na początku jest sporo filmików. Jedyne, co mnie w tych filmach irytuje, to ten taki śmiech w tle. Nie przepadam za tym, bo zawsze mam wrażenie, że zmuszają mnie, że w tym momencie mam się śmiać, bo to ma być śmieszne, a tu często te żarty wcale nie są zbytnio zabawne. Ale generalnie jak nie jest źle. Chciałam zobaczyć tylko sobie opcje. Aha, muzyka, głosy, efekty. <gasps> Można wyłączyć śmiech! Dziękuję bardzo. Nawet nie wiedziałam, wiecie, ale bardzo się z tego powodu cieszę. Okej. To myślę, że będę zaczynać. Tutaj gra składa się z 4 odcinków. Te odcinki są bodajże na poziomy podzielone. Ja mówię, przechodziłam tylko sam początek tutaj odcinka pierwszego, a resztę się odblokowuje, kończąc poprzednie odcinki. Więc nie będę już więcej przedłużać. Tu też będzie filmik na samym początku, więc sobie oglądajcie.
Jeszcze raz!
W imię?
Stop, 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 stop! Brzmisz jak mała myszka, Anno. Musisz pokazać emocje. Jeszcze raz.
W imię bogów! Pani Hilken? To pani? Mam nadzieję. Nie mogę się doczekać spotkania z Anną. Dzięki, że jej pomagacie.
Nie ma sprawy, Dafne. Prawda, Scooby-Doo?
Scooby-Doo!
Dobrze, rozdzielmy się. W ten sposób szybciej znajdziemy Annę.
Pójdziemy szukać w tę stronę, prawda, Scoob? <laughs> Się wie. Musimy znaleźć stołówkę i uzupełnić paliwo, jeśli mamy zatańczyć w konkursie Anny. Scooby-Doo!
Okej, i już teraz możemy ruszać. Dostaliśmy tutaj władzę nad Scoobym, ale możemy się w każdym momencie przełączyć na Kudłatego, aczkolwiek chyba w tym momencie nie jest to możliwe, bo dopiero potem fabularnie będzie można to zrobić. Tylko na razie gramy jako Scoob. A, w tę stronę nie pójdziemy, bo brama się zamknęła. Co do mechaniki gry, możemy skakać I, co ważniejsze, atakować kiełbasą przedmioty i wtedy wylatują Scooby chrupki. Zbieranie Scooby chrupek jest potrzebne do tego, by potem odblokowywać jakieś stroje i w ogóle takie rzeczy. No wiadomo, to jest gra dla dzieci, więc są różne uatrakcyjnienia. Dlatego ja postaram się zebrać tych Scooby chrupek jak najwięcej mimo wszystko. Część rzeczy... Znaczy część Scooby chrupek już wiem, gdzie dokładnie są, ale zresztą generalnie chodzi właśnie o rozwalanie tych śmietników, wszelkie takie rzeczy, o właśnie trzeba wcisnąć CTRL, żeby tutaj atakować przedmioty. O, możemy się w ogóle kręcić na karuzeli, to jest dość zabawne. Takie kości dają nam znacznie większą ilość.
Zgłoście się! Scooby, Kudłaty, zgłoście się! Słyszycie mnie?
Odbiór, czy coś tam.
Cześć chłopaki! Musicie dostać się do szkoły. Anna powinna być gdzieś w środku.
Spoko! Zostaw to nam, Velmo. Tak.
Okej, informujcie mnie na bieżąco. Velma, bez odbioru.
No właśnie, co za to, że najbardziej co do tej pory zauważyłam, co mnie trochę irytowało, to to, że Scooby i Kudłaty są tacy coś, tacy jakoś, Jezu, mało bojaźliwi. Nie mogę się zamienić w Kudłatego i nie do końca wiem jak... Aha, dobra, wiem, że podwójny skok jak działa, dobra. Bo dwa razy spacją można podwójny skok wykonać i w ten sposób mogę dostać te kości. Ostatnio nie mogłam, bo nie wiedziałam, że mogę robić podwójny skok.
Czas na przekąskę.
Okej, dobra, to już nie będę skakać. Tu chyba się dowiadujemy o podwójnym skoku albo kawałek dalej, bo tutaj na dole są jeszcze śmietniki. Kudłaty nam się bardzo lubi podkładać pod tą, Jezu, nie wiem jak się nazywa taka ilość kiełbasy. Z głowy mi całkiem wypadło. W każdym bądź razie oberwie od nas nieraz. Na szczęście nic mu się nie dzieje w ten sposób. Generalnie warto tutaj przeszukiwać wszystko, żeby właśnie znaleźć kości. Jeszcze raz widzicie tu tą bramkę. Jak przejdziemy tutaj, to praktycznie nie widać tej kości, ale my wiemy, że ona tu jest, tak? To są też jakieś bonusy, nie chyba zależnie od prędkości, z jaką zbieramy. A, ławki też można niszczyć. A to w sumie, przyznam szczerze, przegapiłam.
Czas na przekąskę.
Demolujemy całą szkołę, prawda? Tylko wyłącznie po to, żeby mieć Scooby chrupki. Tutaj się dowiadujemy o podwójnym skoku, ale i tak jeszcze pójdę na dół.
Musimy skradać się po cichu. Jeżeli znajdzie nas jakiś nauczyciel, będziemy po pałach.
Prawdę mówiąc, nie trzeba wcale się w żaden sposób skradać ani nic, bo nikt nas tutaj nie złapie.
Więc nie ma co się przejmować. Możemy sobie hałasować i niszczyć do woli. I nikt nie wyciągnie z tego żadnych konsekwencji. W sumie do tej pory też wiem, że gdzieś mamy jakiś ekwipunek czy coś w ten deseń, ale powiem szczerze, nie pamiętam, którym to się otwierało, ale na razie tego nie potrzebujemy, więc pewnie w momencie, w którym będziemy tego używać, to nam podpowiedzą.
Ziomek! Medalion Scoobiego! Weź go!
Tak, medalion Scoobiego zaraz za sekundę sobie wezmę. Oni powiedzą nawet, co to dokładnie. Łatwo można go zdobyć, a podwójnym skokiem właściwie żadnego problemu nie ma.
Stary, to nie jest fajne! To jest warte z 500 Scooby chrupek.
Co tam robicie?
Jesteśmy Kudłaty i Scooby, ogrodowi inspektorzy.
Kudłaty i Scooby? Słyszałam o was. Jestem Anna.
Anna? Kuzynka Dafne?
Tak!
Jesteśmy tu, żeby pomóc ci wygrać konkurs.
Pomoc będzie mi bardzo potrzebna. Nie udało nam się zakończyć żadnej próby generalnej, od kiedy upiór zaczął nawiedzać teatr.
Jejciu! Powiedziałaś upiór? Upiór?
Tak! Upiór z High School Musical. Straszy nas, gdy tylko pojawiamy się w teatrze. Pani Hilken wciąż nie jest zadowolona z naszej gry, a konkurs odbędzie się w ten weekend.
Pani Hilken?
Nauczycielka dramatu.
Okej, ale najpierw jeśli mamy znaleźć jedzenie... Ups, chciałem powiedzieć upiora. Musimy wiedzieć, jest tu stołówka?
Tuż za tym budynkiem. Czemu pytasz?
Musimy nabrać sił, jeśli mamy ci pomóc wygrać konkurs. Mam taką filozofię życiową, Scoob. Jedzenie ważniejsze od upiora. Ja też. Dobra, kierunek stołówka.
Coś wyłączenie śmiechu nie bardzo tu działa. Dobra. Spotkaliśmy Annę, tak, i dowiedzieliśmy się, że w szkole straszy upiór. A oni oprócz chwilowego przestraszenia się przyjęli to jakoś nad wyraz spokojnie. No ale wiadomo, jak to Scooby Kudłaty najbardziej się interesuje stołówka. Tutaj był taki film, że się pojawiła ta śmieciarka, ona jest tylko i wyłącznie po to, żeby móc wskoczyć za to ogrodzenie.
Kudłaty, tu Fred. Znaleźliście już drogę do szkoły?
Nie, ale znaleźliśmy Annę. Och, i uważajcie na upiora.
Na upiora?
Fred! Hello! Och, zniknął Scoob! Zupełnie jak upiór.
Żarciki wysokich lotów, jak ja to mówię. Dobra, udało nam się zdemolować też trochę samochody. Właściciele pewnie będą w niebo wzięci. Tam jeszcze była złota kość, coś mi się kojarzy. Tu. A, widzicie, mówiłam. Z czasem się staje w sumie trochę nużące te takie rozwalanie w sumie wszystkiego, nawalanie we wszystko po prostu co jest. Pewnie z czasem będę robić to coraz rzadziej. Bo to i dla was będzie nudne, i dla mnie jakoś nieszczególnie ciekawe. Jesteśmy w sumie już niedaleko stołówki, więc tutaj nie ma problemu. O, to jest fajny cios. Cios tyłkiem. Znaczy w sumie nie tyłkiem, ale tak mi się kojarzy z kangurkiem KO, więc chyba spokojnie mogę to nazywać ciosem tyłkiem. Dobra, zbiorę jeszcze tutaj wszystko, co jest. Jestem ciekawa w ogóle, czy te właśnie bonusy, które można sobie za te Scooby chrupki kupić, to coś dają, czy one są tylko jakieś estetyczne, czy coś. No ale o tym się przekonamy trochę później. Te ławki też można zniszczyć? O, oczywiście, wszystko tu można po prostu niszczyć. Jesteśmy Scooby Demolka.
Hej, Scoob, jestem postrzelony! Znaczy się, świetnie strzelam. Chodź tu i zamień się we mnie.
Okej, możemy się teraz zamienić w kudłatego.
Hej, to zadanie dla Jojo!
Jakoś o wiele lepiej mi się Scoobym gra, nie wiem dlaczego, ale jego proca jest dużo bardziej męcząca w użytku niż kiełbasa Scoobiego. Ale za to on tutaj może... On może używać tej procy do na przykład przestawiania dźwigni.
Hej, tutaj, Scoob! Nie czujesz zapachów ze stołówki?
Tak, dobra, stołówka. W ogóle kto w nocy na stołówce jest? Znaczy, kto tam gotuje, że czuć zapachy ze stołówki? Dobra, zaraz przełącznik za sekundę, bo jeszcze dużo Scooby chrupek.
Przełącznik!
Przynajmniej dobrze, że on sam celuje. Okej. Jeszcze dwie skrzyneczki. I w sumie to zadanie tak naprawdę możemy też wykonać z Scoobym, dlatego ja się będę raczej starała... Au, nie trafiłam guzik. Dlatego ja się będę raczej starała grać z Scoobym.
Mogę tam wejść. Czas czegoś się chwycić, stary.
Tak, możecie się tutaj chwycić albo taką wyrzutnią, którą ma kudłaty i można się wciągnąć tam do góry, albo iść tą kładką dla psów, a właściwie wentylacją, a kudłaty sobie tam sam poradzi. No, teraz dźwignię. Okej. Oczywiście jeszcze pójdę zatykać śmietnik, tutaj tu jest emblemat. A jak wiemy, on jest bardzo dużo cenny. Bardzo dużo cenny, w ogóle to nie jest po polsku.
Au, stary! Jedzenie jest za tą dziurą. Musimy opracować plan, Scooby-Doo.
Opracować plan. Po prostu wskoczyć tam.
Nie jadłem jeszcze kolacji, a już mam ochotę na deser.
I do tego momentu doszłam sobie tak, sprawdzając, jak ta gra chodzi.